Na mysłowickim rynku zatrzymano mężczyznę podejrzewanego o pedofilię. Pijana matka za kierownicą samochodu, kobieta miała ponad 3 promile i wiozła autem dwoje swoich dzieci. Zalane budynki i drogi, przewrócone drzewa, przez Mysłowice przeszły gwałtowne burze. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. 12 lipca na mysłowickim rynku ujęto mężczyznę podejrzanego o pedofilię. Okazał się nim 58-letni mieszkaniec Dąbrowy Górniczej. Mężczyzna umówił się z 14-letnią dziewczynką na rozdziewiczanie i inne czynności seksualne. Na umówione miejsce przyjechał służbowym samochodem, po czym podszedł do pozorantki. Pedofil został złapany dzięki prowokacji grupy Wataha na tropie pedofilii i przekazany w ręce policji. Skrajną nieodpowiedzialnością wykazała się 31-letnia mysłowiczanka, która będąc w stanie nietrzeźwości i nie posiadając prawa jazdy kierowała Oplem z dwójką swoich dzieci w wieku 6 i 8 lat. W miniony poniedziałek wieczorem mysłowiccy policjanci zostali zaalarmowani przez mieszkańca, że w rejonie skrzyżowania ulic Wyspiańskiego i Katowickiej ujął nietrzeźwą kobietę. Mężczyzna zwrócił uwagę, jak jadąca przed nim Oplem kobieta w okolicach stacji paliw przy ulicy Katowickiej wykonywała naprzemiennie manewr hamowania, a następnie przyspieszała. Miała też problemy z utrzymaniem prawidłowego toru jazdy. Mężczyzna, mając podejrzenie, że kierująca może być pod wpływem alkoholu, kontynuował jazdę za Oplem. Gdy tylko kobieta zaparkowała swój samochód przy ulicy Wyspiańskiego, natychmiast podbiegł do niej, zabrał kluczyki i powiadomił policjantów. 31-latce grozi teraz do 2 lat więzienia. Blisko 1000 interwencji Straży Pożarnej odnotowano 14 lipca w województwie śląskim w związku z ulewami, jakie przeszły nad regionem. W Mysłowicach służby także miały ręce pełne roboty. Strażacy musieli udrożnić przejazd pod zalanym wiaduktem przy ulicy Dworcowej, wypompowywali wodę, która wdarła się do budynku przy ulicy Wojska Polskiego, hali przy ulicy Hutniczej czy piwnicy domu mieszkalnego przy ulicy Janowskiej. Silny wiatr łamał także konary i przewracał drzewa. Natomiast na ulicy Janowskiej wichura zerwała poszycie dachu z jednego z budynków. Podziękowania za codzienną służbę, mianowania na wyższe stopnie i nagrody finansowe dla najbardziej zaangażowanych policjantów. Tak w Mysłowicach obchodzono święto policji. Uroczystość odbyła się 14 lipca w Mysłowickim Ośrodku Kultury. 24 lipca przypada święto policji. W tym roku po rocznej przerwie spowodowanej pandemią Mysłowicka Komenda zorganizowała obchody tego święta w kameralnym gronie. Uroczysta zbiórka była okazją do wręczenia nagród oraz wyróżnień.
Ta data została wybrana w celu upamiętnienia utworzenia Policji Państwowej. W tym roku obchodzimy już 102. rocznicę.
Dla policjantów jest to ważny dzień, szczególnie dla tych, którzy zostali nagrodzeni za pełnioną służbę i pracę na rzecz społeczeństwa oraz za trud związany z zapewnieniem porządku i bezpieczeństwa mieszkańcom miasta.
Jak co roku Święto Policji jest okazją do nagradzania i awansowania policjantów na wyższe stopnie służbowe. W tym roku 49 mysłowickich policjantów otrzymało wyższe stopnie służbowe.
Czterech też zostało wyróżnionych nagrodami pieniężnymi od prezydenta miasta Mysłowice.
Komendant Miejski Policji w Mysłowicach podinspektor Dariusz Koniak odebrał też honorową odznakę Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów Policyjnych Zarządu Wojewódzkiego w Katowicach. To jest program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze ważne tematy. Powrót do niedzielnych śniadań na polanie. Skorzystaj z poczekalni na mysłowickim rynku. Szczypiorniści MKS-u Wiry mistrzami Śląska w piłce ręcznej plażowej. Śniadanie na polanie to nie tylko okazja do zjedzenia zdrowego posiłku. Piknikowy czas umilają atrakcje dla dzieci, ale także dla dorosłych. W ostatnią niedzielę mogli się o tym przekonać uczestnicy inauguracyjnego po covidowej przerwie porannego spotkania na Górce Słupeckiej. Zimne napoje, pyszne przekąski i relaks na kocu. Wraz z rozpoczęciem wakacji powróciła akcja Śniadanie na Polanie organizowana na Górce Słupeckiej. Wydarzenie odwiedzili stali bywalcy, ale także nowi uczestnicy.
Jesteśmy tutaj pierwszy raz, jesteśmy zachwyceni miejscem, spotykaliśmy znajomych, więc bardzo chętnie będziemy przychodzić tutaj, myślę, że jeszcze nie jeden raz.
Jest bardzo przyjemnie, bardzo miło, dziecko zadowolone.
Od pierwszej edycji organizatorzy stawiają na ekologię, dlatego zachęcają do przynoszenia swoich kubków, talerzy oraz sztućców, a wszystko to w celu ograniczenia ilości odpadów gromadzących się podczas wydarzenia.
Bardzo chcemy, aby coraz więcej mieszkańców do nas przychodziło z własnymi kubkami. Cały czas naciskamy na ekologię, chcemy korzystać z takich rozwiązań wielorazowych. Jeżeli chcecie kawę, jakąś lemoniadę, to to jest taki konieczna rzecz, którą musimy ze sobą zabrać.
Śniadanie na polanie to nie tylko okazja do zjedzenia zdrowego posiłku. Piknikowy czas umilają atrakcje dla dzieci, ale także dla dorosłych. W ostatnią niedzielę nie brakowało zajęć plastycznych przygotowanych przez animatorów. Była możliwość skorzystania z porady dietetycznej, a także można było praktykować jogę.
Mam nadzieję, że będzie dużo więcej atrakcji dla dzieci, bo dzieciaki są dla nas tutaj priorytetem.
Przez ostatnie lata śniadania na Górce Słupeckiej stały się nieodłącznym elementem niedzielnego poranka w czasie wakacji.
Wszystko stało się to takim cyklicznym moim niedzielnym spędzaniem czasu. Jeżeli jeszcze jest sprzyjająca pogoda, to nic, tylko korzystać ze śniadań na polanie.
Zapraszam całe rodziny, przyjaciół, sąsiadów. Przychodźcie całymi grupami, tu naprawdę warto spędzać wolny czas.
Śniadanie na polanie to pomysł Marty Adamowicz ze sklepu kawiarni Amarantus. Spotkania będą odbywać się w każdą niedzielę do końca września, a jeśli pogoda pozwoli, nawet dłużej. Na kulturalnej mapie Mysłowic pojawiło się nowe miejsce, to poczekalnia. Inspiracją do stworzenia tej przestrzeni były poczekalnie na dworcach kolejowych.
Różnorodna oferta wydarzeń na mysłowickim rynku przyciąga mieszkańców, którzy chętnie wpadają tu na koncerty, spektakle teatralne czy po prostu posiedzieć z bliskimi w strefie relaksu. Od kilku dni w sercu naszego miasta możemy też zaznajomić się z historią regionu i przyjemnie spędzić czas w nowo otwartej poczekalni.
Zawitały do nas złote kontenery z wystawą mówiącą o powstaniach śląskich. Kontenery są nowoczesne, multimedialne, klimatyzowane.
Mieszczą wystawę multimedialną Ex Silesia Lux, czyli Światło ze Śląska.
Przygotowaną z okazji stulecia Powstań Śląskich przez Katowicką Instytucję Kultury Ars Cameralis i Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. Wystawa gościła m.in. w Katowicach, Pszczynie czy Żorach, a do 2 sierpnia można ją oglądać u nas. Kontenery będą otwarte codziennie w godzinach 14-18 oraz w weekendy podczas wydarzeń organizowanych na rynku. W letnie piątki, soboty i niedzielę będzie można odwiedzić także poczekalnię, czyli miejsce, które powstało u zbiegu rynku i ulicy Grunwaldzkiej w ramach projektu Mysłowice Alternatywnie. Spędzicie tu czas w wygodnych kinowych fotelach, w otoczeniu o filmowym charakterze, na przykład czekając na koncert.
Jeżeli zakupimy cokolwiek u jakiegokolwiek przedsiębiorcy na rynku, możemy z tym przyjść tutaj do środka, posiedzieć ze znajomymi, zagrać w planszówki, które tutaj również się znajdują.
Jednak najważniejszym celem, jaki ma spełnić poczekalnia, jest wyeksponowanie pustych lokali na Starym Mieście, których jest niestety dosyć sporo.
Po ostatnich latach przedsiębiorcy nam się wynieśli. A projekt alternatywnie ma na celu przede wszystkim ożywić Stare Miasto. Udało nam się ściągnąć ludzi, mamy już naturalny ruch ludzi na Starym Mieście. Teraz musimy przyciągnąć przedsiębiorców. Żeby to zrobić, musimy im pokazać, czym dysponujemy, pokazać walory tych miejsc i namówić do tego, żeby takie miejsca kupowali bądź najmowali.
Poczekalnia będzie otwarta w piątki w godzinach 17-24, w soboty między 12 a 24 i w niedzielę od 12 do 20.
Minioną sobotę w Bielsku-Białej odbył się finał Mistrzostw Śląska w piłce ręcznej plażowej młodzików i juniorów młodszych. W tej pierwszej kategorii wiekowej triumfowali zawodnicy MKS-u Wiry Siódemka Mysłowice. W kategorii junior młodszy mysłowiczanie wywalczyli tytuł wicemistrzów. MVP turnieju i najlepszym bramkarzem w kategorii młodzików zostali odpowiednio Benjamin Soboszek i Oliwier Langner. I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Na kolejne spotkanie zapraszam już za 7 dni. Życzę spokojnego, wakacyjnego tygodnia. Do zobaczenia.